Widzę tego podejścia. Wiatr wieje, więc już na szczycie. Siemano, z tej strony Mountainsman. Dzisiaj drugi szczyt z Korony Gór Polski, czyli Śnieżka. 1603 metry nad poziomem morza. Właśnie jestem w Karpaczu, ulica Sarnia. Dzisiaj idę przez Sowią Przełęcz na Śnieżkę, więc będzie się działo, a za moimi plecami jest parking, czyli na ulicy Sarniej, to jest Wilcza Poręba. Parkujemy samochód i lecimy na szlak zielony, później czarny, prosto na Sowią Przełęcz. Mam nadzieję, że ta wycieczka będzie Wam się podobać. Śnieżka to mój ulubiony szczyt, a dzisiaj pogoda po prostu nas rozpieszcza. Zapraszam na górę. Zielonym szlakiem dochodzimy właśnie do krzyżówki. Tutaj za moimi plecami znajduje się już szlak czarny, ten właściwy na Sowią Przełęcz. Mamy dziś niedzielę, jest piękna pogoda. Zaczęły się ferie zimowe, więc Karpacz i Karkonosze są dość mocno oblegane. Dziś na Śnieżce prognozowane jest 8 stopni powyżej zera, więc będzie mega ciepło. Dzisiaj do pokonania mam dystans 7 km 400 metrów. Jeśli chodzi o przewyższenie, to około 870 metrów przewyższenia tym właśnie wariantem przez Sowią Przełęcz, startując oczywiście z ulicy Sarniej. Startujemy z Wilczej Poręby, szlak zielony, później czarny. Tutaj jesteśmy i czarnym już do góry na Sowią Przełęcz, a później czerwono-niebieskim już na szczyt Śnieżki. I dokładnie z tego miejsca, czyli jak wskazuje nam tutaj ścieżka geodezyjna, od Doliny Płomnicy, od wejścia do Karkonoskiego Parku Narodowego, to właśnie w tym miejscu czarny szlak przybiera nieco mocniejszą wersję. Ostatnie metry tego dość ciężkiego podejścia. Pamiętajcie, że jak wybierzecie tą opcję przez Sowią Przełęcz i będziecie zmierzać na Śnieżkę, to musicie pamiętać o tym, że znajduje się tylko jedno schronisko na tej trasie. Jest to Jelenka.
Sowia Przełęcz, 1164 metry nad poziomem morza. I tutaj wchodzę już na szlak czerwono-niebieski. W tamtą stronę prowadzi na Przełęcz Okraj. Za moimi plecami Jelenka i oczywiście Śnieżka, więc zapraszam w drogę. Za moimi plecami schronisko Jelenka, czynne od 10 do 18. Warto tu wpaść, coś zjeść, warto wypić piwo. Pokazywałem Wam tą trasę latem, teraz zimą również jest pięknie. Warto tu przyjechać i wejść na Śnieżkę przez Jelenkę. Wchodzimy do Jelenki, zobaczymy, jak to wygląda. No i kilka metrów za Jelenką był świetny odpoczynek, a teraz już z powrotem trzeba lecieć do góry. Kontynuujemy szlak niebiesko-czerwony. Tutaj za moimi plecami było skrzyżowanie. Dla tych, którzy jeszcze nie szli szlakiem zielonym na Śnieżkę, to warto pójść szlakiem zielonym bokiem przez Czechy na Śnieżkę. Powiem Wam, mega fajny szlak, ale my dzisiaj oczywiście naszą wycieczkę kontynuujemy szlakiem niebiesko-czerwonym. Nienawidzę tego podejścia zaraz za Jelenką, ale chociaż widoki są za moimi plecami. Zobaczcie sami. No i powoli kończy się to niezwykle wkurzające podejście, ale jak już człowiek się zatrzyma, obróci się i zobaczy widoki, to aż chce się iść dalej i wyżej.
I w końcu już jest normalnie, więc delikatne zejście, później podejście na czarną kopę, no i już sama Śnieżka zostanie, więc to jest to. Nie ma tutaj za dużo ludzi, spokój, cisza, więc można się delektować widokami, klimatem, który jest. No i oczywiście te słońce, które grzeje. No dziś jest naprawdę ciepło. Patrzyłem rano, miało być 8 stopni na Śnieżce, więc pewnie tak jest. A nawet tutaj, gdzie wiatr nie wieje, to jest dużo, dużo cieplej. Przyjemne warunki. Miejscami gdzieś ślisko, lód, ale ogólnie dobrze się idzie. Naprawdę, Karkonosze są piękne, mają tą magię w sobie. No i jeszcze zostało ostatnie podejście dzisiejszego dnia już na samą Śnieżkę. I można powiedzieć, że Śnieżka będzie zdobyta jako druga góra do Korony Gór Polski. Ale dzisiaj naprawdę jest magia. Nie chcę się z tych gór wracać. Dosłownie. Po prostu ciepło, pięknie, super widoki i mało ludzi. Trasa idealna na niedzielę. Piękne widoki, Śnieżka, można powiedzieć, tuż za rogiem, ale za to zaczęło wiać. I właśnie w tym miejscu możemy zobaczyć, że troszkę nam się szlaki zmieniły. Za moimi plecami szlak drogi jubileuszowej po stronie czeskiej, on jest zamknięty. Tak samo po stronie polskiej jest szlak zimowy na Śnieżkę, czyli tutaj za moimi plecami prosto na skróty. I jeśli będziecie szli od okraju albo przez Sowią Przełęcz, pamiętajcie, że najlepiej pójść do góry, bo to jest kilka metrów i już jesteśmy na szczycie. Zobaczcie, jakie piękne widoki. Strona zacieniona, wiatr wieje, więc zrobiło się dużo chłodniej.
<laughs> Jak widzicie, ubrałem się. O, ten szlak zimowy tutaj na sam szczyt Śnieżki daje w kość. Mocno pod górę, ale oczywiście zawsze jest warto. Siemano i jestem już na szczycie, czyli Korona Gór Polski. Drugi szczyt, czyli Śnieżka zaliczona. Oczywiście mnóstwo ludzi, tak jak mówiłem, piękna pogoda, mamy to zaliczone. Jeśli chodzi o szlak przez Sowią Przełęcz, szlak wymagający, ale za to mega piękny, więc możecie to oczywiście spróbować. A tymczasem idę delektować się pięknymi widokami. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!